No i siemandero. Zapewne pamiętacie tą ostatnio <laughs> piłę nieszczęśliwą, którą ostrzyłem jej zęby, znaczy ostrzyłem, że najpierw ją wyrównał, potem nowe zęby zrobiłem i to, i tamto, i siamto, i owento. Wiadomo, o co chodzi. No i spotkało mnie bardzo dużo hejtu <laughs> z niektórych moich oglądaczy wiernych, że zły kąt, że szrankowanie najpierw się robi, a potem dopiero ostrzenie, że bla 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 bla. No ale tak prawdę mówiąc, ten film nie miał na celu pokazania, jak należy to zrobić w sposób profesjonalny, tylko wyznaczyć kierunek, w jakim można taką tarczę wziąć i naprawić, ale mimo wszystko zdjąłem tarczę ze swojej piły Trajzegi. Założę tą i udowodnię Wam, że ta piła doskonale tnie. I ten cały hejt, który mnie spotkał, <laughs> nie powinien w ogóle mieć miejsca. Także zakładam tą swoją tarczę odzyskaną ze złomu i udowodnię Wam, że ona bardzo dobrze tnie. Bo moim zdaniem, chociaż nie jest ona profesjonalnie zrobiona, bo mnie się nie chciało tego zrobić, ale ona będzie cięła w sposób taki sam jak każda inna tarcza niewidiowa. Później ją mocniej przykręcę, jak będzie już na swoim miejscu. Także co, zakładamy nakrętki. Dobra, widzimy się jak będzie. Widzimy się jak będzie założona. Albo nie. Nie widzimy się jak będzie już założona, tylko założę ją, bo jeszcze później spotka mnie większy hejt <laughs> i powiedzą, że to nie jest ta tarcza. A więc to jest ta sama tarcza. Zakładam ją do swojej trajzegi. No. Musiałem całkiem ściągnąć wałek, bo inaczej nie mogę zdjąć tarczy, bo ten wałeczek jest za długi. Także moment, zakładam. Zaraz będziemy testować.
Tą naprawioną tarczę. W sposób, jak to niektórzy nazywają, mało profesjonalny. Gdzieś tu jeszcze wkładkę zgubiłem jedną. O, jest. Także zakładam i testuję. O, dobra. Gdzieś tu miałem klucz jeszcze. Jest. Oj, dobra. Kręcę trochę. Się sama zaciągnie. No i dobra, założona, testujemy. Poszukam kabla i będziemy jechać z nią. No i dobra, podłączyłem. Nie mam co prawda imponujących ilości jakichś drzewa do cięcia, bo niestety, ale już <laughs> nie palę drewnem. Zamontowałem sobie pompę ciepła. No ale jeszcze to, co znalazłem, to jeszcze potnę. No i dobra, co? Tak jak mówiłem, piła z odzysku, zrobione zęby przeze mnie na nowo. Co niektórzy hejterzy powiedzieli, że to nie będzie ciapało. Zobaczymy, czy będzie. Także włączamy i próbujemy. Deska sosnowa, cieniutka. Nie wiem, może z 15 mm. Także jedziemy, zobaczymy. Ładnie chodzi, o, proszę bardzo. Nic nie bije, nic nie rzuca. Tak, o. Pracuje spokojnie sobie. No i spróbujmy przeciąć cokolwiek. Tak. No i tnie. Rzekłbym jak złoto. Także myślę, że wszystkie tutaj takie pytania odnośnie, czy to będzie cięło, czy nie będzie cięło, myślę, że są już chyba tutaj w 100% rozstrzygnięte. Mam tu jeszcze Coś takiego szerszego, także też od razu ciapnę. No, proszę bardzo. No, proszę bardzo, tnie. Idę poszukać coś naprawdę grubego i twardego i wtedy, kurczę, tą piłę dogłębnie przetestujemy. Także idę szukać czegoś twardego. No i dobra, od sąsiada <laughs> za płota wziąłem jeszcze belkę. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie zły. Nie wiem, ile ona tu ma. Z 9 centymetrów. 9 na 12. Sosenka, także myślę, że moich hejterów to zadowoli, jeżeli to przetnie bez żadnych problemów. Także tniemy. Jeszcze gwoździe nawet. Hehe. Piła się odkręciła. Piła się odkręciła. Także tu SIEMANDERO też są niespodzianki. Zaraz ją przykręcę mocniej. Że piła się odkręciła. I stąd te turbulencje. Także wezmę teraz normalnie przykręcę. Myślałem, że sama się dokręci, ale ja tu mówię, samo się nic nie chce zrobić. Dobra. Chociaż nie powinna się odkręcić, ale się odkręciła. Aha, może ją założył odwrotnie. Powinna się obracać w tą stronę, a nie w tą stronę. Dlatego się odkręciła. No ale dobra. Nie chodzi tu o w którą stronę ma się kręcić, tylko chodzi o to, czy tnie. Oj. No i dobra, tniemy.
No i dobra. Myślę, że wszystkie odnośne pytania cięcia tejże piły zostały definitywnie wyjaśnione. Także hejterzy, myślę, że jesteście <laughs> zadowoleni. Także jeżeli filmik się podobał z testu tej zregenerowanej piły, dajcie suba, dajcie palucha w górę. No i co? No i siemandero.